Mamy, witamy. Czekaj jeszcze tak może jakoś tak, wybaczcie, tak będzie nie widać, że się rozbieram. Jeszcze tak jakoś dotrę, bo to coś mam wrażenie, że coś było.
O, teraz jest super.
Nie? Kurwa, mi się dawało wtedy, że to przez słońce, a to jednak nie.
Dokładnie.
Kochani, yy,
Bardzo fajną kwestię poruszyliśmy przed chwilą. W zasadzie moje pytanie w survivalu.
i w, w, survival, w survivalu to wam wyjdzie bardzo dobrze.
Moje pytanie było do Damiana. Damian Laszczuk. E, e, chyba już go znacie. E, mega dla mnie osobowość. Natomiast e, o czym...
Ty wiesz, co zrobimy? To te nagrania wrzucimy do ciebie, bo nie będziemy dublować, yy, tylko potem zrobimy jakieś takie nagranko ten, które wrzucimy do mnie i powiemy, że te nagrania są u ciebie na kanale.
Dobra. Przerzucimy. Tak jest. Dobra.
Tak jest. O, i to jest plan. Widzicie? Improwizacja, adaptacja, przetrwanie.
Improwizacja. E, do czego w tym odcinku zmierzamy? Zmierzamy na pewno do strzelnicy, którą chcę pokazać Damianowi.
O, to dobrze, że mówisz.
Tak, bo tutaj jest niedaleko fajna strzelnica. Może jak więcej osób przyjdzie, to uda nam się coś tu fajnego zrealizować. Pewność siebie. E, tak, zaakceptowanie siebie i tych obaw, które są wokół ciebie, wokół mnie, pozwalają czuć się pewnym, spokojnym, bezpiecznym. E, wszystkie porażki, które trafiają się w naszym życiu, jest to doświadczenie, z którym chcecie lub nie, e, możecie się pogodzić, wziąć to na klatę, e, walnąć się w piersi, powiedzieć dobra, wyciągnąć wnioski i iść naprzód. E, straciłem coś, na nowo to buduję, bo jestem człowiekiem czynu, który chce coś w życiu osiągnąć, e, chce się zakochać, chce budować e, nowe środowisko, w którym będzie czuł się bezpiecznie, dobrze, poznawać ludzi i to daje też drugą część jakby tej pewności siebie, czyli zaufanie. Jak już jestem pewny siebie, wiem, że mogę takiej osobie lub innej zaufać. W terenie,
Zauważcie, to było podane celowo takimi ogólnikami, natomiast to jest idealny opis survivalu. Coś mi się spaprało, szałas się jednak zawalił. Kurwa, muszę go odbudować, bo będzie mi kapać na łeb, nie? Tak właśnie to wygląda w życiu. Dlatego survival jest świetną metodą do tego, żeby na, na, nabrać, nauczyć się metod uzyskiwania pewności siebie, nie?
tak, e, e, pozwolicie, myślę, że Damian nie będzie miał nic przeciwko temu, że e, ten odcinek dedykuję trzem, wydaje mi się, najważniejszym osobom na ten moment w moim życiu, moim synom i mojej partnerce, bo tak naprawdę żonie, żonie, tak, tak, e, ale partnerka to też żona, bo Żona, małżeństwo, małżeństwo to instytucja, trzeba o tym pamiętać.
Żonie. Czy nie mówimy o tej, na którejś ślubie, z którą byłem, czy to te, tak? Okej. <laughs> Przede wszystkim życiowa partnerka.
Natomiast w związku ważna jest relacja, komunikacja, praca. To jest ciągła praca. E, osiągnięcie pewnych elementów życia, na przykład dzieci, bo mój przyjaciel serdeczny Roy, Jeffrey, kiedyś jak
Roy, jak oglądasz, pozdrawia, pozdrawiamy.
pozdrawiamy Cię, powiedział mi mega proste słowo, a zarazem klucz tego wszystkiego, bo wszystko się może zawalić, wszystko. Ale rano zawsze wstanie słońce. Zawsze wstanie rano słońce, zawsze wstaniecie, będziecie mogli oddychać i cieszyć się życiem. I to jest energia, która daje nam e, siłę do działania dalej. To nie inni was będą pchać do przodu, chociaż czasem trzeba, trzeba się wspierać.
Przydaje się to czasem.
Przydaje się, tak, tylko wy sami.
Tak.
Wy sami powoli zaczynacie, jeśli coś się zawaliło, bardzo trzeba próbować. Przewróciłem się na kolana, idę na kolanach. Jeśli padłeś, czołgaj się, ale idź do przodu. To jest troszeczkę takie z wojska, stosuję to ee, i działa. I działa, bo osiągam to, co chcę.
Działa.
Powoli, ale osiągam. Ewelina, e, wiem gdzie jesteś. Jesteśmy z tobą, bardzo cię kocham. Chłopców też kocham. Dzisiaj będziemy mieli okazję wieczorem z Damianem z nimi porozmawiać. Natomiast wracamy do pewności siebie. Eee, zawsze sobie trzeba dać czas. Jeśli nie wiesz, a chcesz osiągnąć coś w swoim życiu, to trafi się na twojej drodze taka osoba, która ci wskaże kierunek, albo trafi się coś takiego, co ci wskaże kierunek. To nie jest tak. Wyjdziesz do lasu, zgubisz się, jeśli będziesz spokojny, też znajdziesz rozwiązanie. Gwarantuję ci. Nie trzeba zawsze kończyć mega miliony kursów, żeby nabyć tej pewności, że sobie poradzę, poradzisz sobie.
A, bo
Jeśli sobie nie poradzę, to na pewno jeśli będę wierzył w to, że się wszystko ułoży, to wyjdę bez opresji z całej sytuacji.
słowo końcowe ode mnie. Yy, przynajmniej mi się daje, że końcowe, bo tak mam wrażenie, że, że, że tak, nie wiem, z tonu głosu jakoś, że ty już tak plus minus za, zakończyłeś.
Chyba, chyba że chcesz coś dodać, to ja, to ja chętnie posłucham też.
To ja, ja ten... Yy, teraz obojętnie, czy wierzycie w ewolucję, czy w stworzenie boskie, yy, to jest bez różnicy. Jesteście, jesteście wyjątkowi, bo, jeśli, bo w jednej wersji zostaliście uczynieni na obraz podobieństwo Pana, więc jesteście boską istotą.
W drugiej wersji jesteście szczytowym osiągnięciem milionów lat ewolucji. Jesteście na szczycie. Wasz mózg jest ewenement. To jest ewenement. Po prostu. Ktoś kiedyś szansę na to, że w ogóle powstanie życie, na to, że w ogóle wy istniejecie, żyjecie. Nie pamiętam dokładnie, to tutaj było jeden do czterystu tryliardów, czy coś takiego. Generalnie sporo. Miałem dwa z matmy, więc ta ilość zer to tam ja się trochę gubię. Natomiast dużo, więc to wszystko mówi o tym, że jesteście wyjątkowi. Wasz mózg jest taki, jak coś widzicie, jesteście w stanie to zrobić, powtórzyć. Tak działa, tylko musicie przestać mu się... W... Jakie słownictwo mogę, mogę używać?
Mieszać w jego działanie. Nie próbować, nie próbować zmieniać na siłę.
Aha, takiego bardziej, dobrze. Więc nie, nie, nie wpieprzajcie mu się w jego, w jego działanie, zaufajcie tej w cudzysłowie intuicji, to jest to, co mózg cały czas przelicza, cały czas przelicza i, i naprawdę sobie poradzicie, tylko musicie się zająć tym wszystkim, co jest na bieżąco.
Tak jest.
Nie myśleć, czy przeżyję, czy nie przeżyję, co zrobię, tylko na tą chwilę muszę o siebie zadbać. Co ja teraz potrzebuję? Kroczek za kroczkiem, jak mówił Rocky, one step at a time, one punch at a time, one round at a time, tak?
Tak jest.
Jed, je krok za kroczkiem, runda za rundą i do końca. I do końca.
Najważniejsze, żeby wiedzieć, co chcę osiągnąć i reszta się e, ułoży, wierzyć w to.
A z tego, co zauważyłem w takim ekstremalnym survivalu, jak ktoś tam, nie wiem, bezludna wyspa wylądował, samolot się rozbił, yy, to, to to słyszałem. Jeśli walczycie, co, co ja się, w czym ja się specjalizuję, walczycie w, w samoobronie, yy, czy w obronie najbliższych, yy, to to, co ludzi trzymało przy życiu, to jest zawsze chęć, chęć powrotu do najbliższych. To jest jeden z ważniejszych, z ważniejszych celów, także
Tak jest. Ale też są, bo
to pozwala przełamać momenty trudne.
jeśli nie macie do kogo wracać, to zawsze pamiętajcie, że jest taka szansa, że stworzycie sobie miejsce, w którym właśnie takie osoby będą. I tyle. Marzenia.
Tak jest.
Także te marzenia, które my mamy, też są ważne. Czasami trzeba marzyć, więc namawiam.
Jak powiedział Hannibal, rozgryźcie sens i dosłowny, i metaforyczny. Hannibal, nie Lecter, <laughs> tylko, tylko ten Hannibal, e, wyprawiając się na Rzym, jeśli nie znajdę drogi, to ją zbuduję. Także to jest to, czym warto się kierować w życiu.
Rośnijcie w siłę, bawcie się dobrze.
E, pewności siebie życzę, jeśli, e, może nie jeśli,
Jeśli chcecie ją zdobyć, poprawić, to zapraszamy do, do czego?
na wspólne zajęcia.
Do udziału w naszych, w naszych projektach.
Dzięki.
Projekt Bieszczady się zbliża, także tam jest, będzie i survival, i młócka, i pyszne batony, i w ogóle pyszne o, towarzystwo.
Uważaj.
Pyszne towarzystwo, super zabawa, także zapraszamy.
Zapraszamy.
Rośnijcie w siłę i bawcie się dobrze.